Jesteście, że jeździcie z nami, biegacie z nami, dzisiaj gracie z nami i powiem szczerze tak, to nie my. To nie my, to jest dobro, które bije od was, my tylko pomagamy wam się zebrać razem i żebyśmy zrobili to, co się dzieje. I powiem szczerze, nie uciszajmy dzieci. To dzięki ich śmiechom, radościom chce nam się działać, chce nam się dalej funkcjonować. Także zdrowia życzymy, a zrobimy wszystko, żeby Maciek wyzdrowiał. Także brawa dla Maćka przede wszystkim.
Wielkie, wielkie brawa. Szanowni Państwo, na podziękowania przyjdzie czas. Mamy nadzieję, że spotkamy się za jakiś czas wszyscy razem i wspólnie z nami Maciek tutaj będzie cieszył się z życia, ze zdrowia i my wszyscy tutaj na niego czekamy. Nie ma innej możliwości. Także, Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie, wielkie brawa.
I mały gest, wielka siła. Dziękujemy serdecznie. Na początku akcji tutaj właśnie siostra mówiła, oni nie ogarniają, ale powiedziałem, my ogarniemy i dajemy radę, także jest super, jest moc. Teraz też wiem, że szkoła podstawowa w Zakrzewie też dodatkowo 1400 zł wrzuca do puszki z akcji gofrowej, także ta pula pieniędzy nam wzrasta.
Brawo!
Wielkie, wielkie brawa. Za chwilę tutaj zaprosimy, musimy zrobić trochę miejsca. Może tu jeden albo z której to strony tego Micha wpuścimy.
A my pomału już się przygotowujemy do licytacji.
My się przygotujemy, a misia zapraszamy. Zróbmy miejsce tutaj z boku może sceny, bo tutaj przyjdzie do dzieciaków pod scenę. Misiu panda, misiu panda.
Tutaj jest organizacja, a my, szanowni Państwo, w związku z tym, że za chwilę przed nami zaprezentuje się biały miś. Mamy białego misia, radio i USB, 50 zł cena wywoławcza.
I głośnik Bluetooth. Jest misio!
Jest i on!
<laughs> Zróbmy miejsce, zróbmy miejsce, bo on jest wielki.
50 zł za misia. Kto da 50 zł, ręka do góry. Jest 50 zł.
Ale za tego.
50 zł. 50 zł za misia. 50 po raz pierwszy. Czy ktoś dorzuci? Czy ktoś dorzuci 60? 60 zł po raz pierwszy. Musimy się rozgrzać. Pamiętajcie, 70. 70 po raz pierwszy. 70 po raz drugi. I 70 zł po 80.
80.
80 zł po raz pierwszy.
90 tam z tyłu pan.
90. Dziękujemy bardzo.
90.
100.
100.
Brawo!
Jest.